A, tu jesteś, nie spodziewałem się ciebie zobaczyć na tym kanale. Słuchaj, sprawa wygląda prosto. Dzisiaj startuje nowa liga w Pawowe Exile 2 i istnieje parę sposobów, by się do takiej nowej ligi przygotować. Niektóre z nich mogą być nieoczywiste, ale zanim do tego przejdziemy, dwie krótkie rzeczy. Po pierwsze, masz okazję zdobyć coś za darmo, a wydaje mi się, że jako Polacy, zwłaszcza bardzo lubimy darmowe rzeczy, przynajmniej ja mam ten gen. I może na wstęp obejrzyjmy sobie razem, co można dostać za darmo, bo chciałbym powiedzieć, że można to oczywiście u mnie zdobyć na Twitch TV /piotr Maciejczak. Tak więc rzućmy na to szybko okiem. To jest bardzo fajny akurat skinek, zwłaszcza dobrze się po prostu kombi z tym podwodnym hideoutem, to jest chyba Limestone Hideout, czy coś takiego, ale bardzo ładny staszek. When you open the clam, it will emanate magic, causing water to levitate around you as the song of a siren serenades you while stashing mm -hmm. your items. Command the depths with the helmet of the Abyssal, I think the tracking is every sub, yeah? abyss you conquer. Ale ma licznik. I w sumie to GGG ostatnio wprowadza całkiem sporo takich rzeczy. Na przykład na gantlecie był licznik Lewela, ostatnio było dużo z jakichś takich liczników w skinach. No patrzcie, tam to było za oglądanie w pierwszy tydzień ligi, a to za oglądanie w drugi tydzień ligi, tak więc jest jakaś motywacja, żeby w obu tygodniach e, oglądać chociaż trochę na Twitchu. Na przykład mnie nie trzeba mnie, ale będzie mi bardzo miło. Aż chce pokazać Abyssal Legends, kto naprawdę rządzi ciemnością. Pokaż swoją prawdziwą godność i szacunek dla kardowych bogów, gdy podróżujesz po archipelagu i aktywujesz portal. Okej, ja nie wyglądał na ten portal całkiem. I on jest za dwa giftsaby. No powiem szczerze, z perspektywy twórcy takie promocje są no bardzo miłe, jeśli ktoś zdecyduje się użyć to u mnie. The skies with the storm of Velako portal effect. Mm -hmm. You can earn the Clam Stash and Helmet of the Abyssal during the first week tak, w and the Cape of the Abyssal during the second week of Path of Exile 2, the third edict, by watching any Twitch channel in the Path of xl 2 category for the required duration. To earn the Storm of Velarco portal, just purchase two subscriptions of any tier to your favorite streamer in the Path of xl 2 category. All of these items are purely cosmetic, and do not affect your power or progression in any way. On tu mówi, że to nie wpływa na moc, a to jest zabawne, bo jak zaczynałem grać w Path w 2013 roku, 12 lat temu, to tak sobie główkowałem, że hej, ale o co chodzi? Ja sobie mogę kupić takie potężne zbroje, były jakieś tam supporter paki już wtedy i jakby mój mózg nie akceptował tego, że mógłbym coś takiego mieć na bardzo niskim poziomie. Ale tu jest jeszcze więcej rzeczy, więc od razu wam powiem, że wspierając jakiegoś streamera, na przykład mnie i sobie sprawiając subskrypcję, można dostać budżet Twitchowego, Chazorba Wydaje mi się, że całkiem fajne, jak ktoś dużo z Twitcha korzysta. I jest jeszcze quest na awatar Discordowy związany z Profesji, Nawali, Eye of Profesji. Co trzeba w sumie zrobić? Mieć odpalonego Discorda i grać w Poe 2 przez 15 minut. No nie jest to jakieś szczególnie trudne. Wszystkie potencjalne pytanie i odpowiedzi będziecie mieć tutaj. Kolejna jeszcze mała rzecz. Wczoraj ogłaszałem cmentarzysko X tawerna. I od tamtego czasu, wyobraźcie sobie, minęło tak naprawdę nie wiem, za 20 parę godzin zapisało się ponad 2000 osób. Tak na dobrą sprawę to 2372 osoby i no cóż, no mówiąc szczerze, to aż jestem przytłoczony tym, jak dużo nas jest. Jest to naprawdę fajne. Jak widzicie, slotów nie brakuje, tak więc no, przed nami naprawdę żywa, naprawdę piękna, naprawdę aktywna liga. Jestem bardzo ciekawy, jak sprawdzi się w tej prywatnej lidze nowy system handlu, chociażby. To może być szalenie interesujące. Jeszcze w kontekście cmentarzyska, chciałem powiedzieć, że no, tak naprawdę ilość nagród. Cały czas rośnie, tak więc możecie sobie chociaż nawet z ciekawości przejrzeć, jakie bounty tutaj mamy, bo niektóre z nich są naprawdę kreatywne. Po coś te nagrody są, ktoś to powinien wygrać, może którąś z nagród powinieneś wygrać ty. Przypominam, start dzisiaj o 22.00. Kolejna rzecz, którą bierzemy na tapet, to jest wyobraźcie sobie wypowiedzi Viperesk, czyli jednego z pracowników Grinding Gear Games na temat druida, to znaczy niektórzy zarzucali im kłamstwo na zasadzie druid na pewno jest już gotowy, nie wrzuciliście go, bo i tam jakieś różne wymysły było, że ggg kłamie i tak dalej. I Vipersk się na Discordzie wypowiedział bezpośrednio. E, jako jedna z osób, która jest za to odpowiedzialna, mogę ci zagwarantować, że to nie było żadne kłamstwo. Nie mam nawet motywu, żeby kłamać. E, problemem okazało się chodzenie w sadem. I zmiana formy, shape shifting, to jest interesujące combo, które sprawiło, że cała nasza poprzednia praca związana z druidem, no tak naprawdę musiała przejść przez pewną reimplementację. Teraz pracują nad różnymi iteracjami tego, jak powinien druid w formie np. niedźwiedzia, czy w innych tego typu formach działać wypadku chodzenia w sadem i z żadnej nie są jeszcze w 100% usatysfakcjonowani, muszą prawdopodobnie zgodzić się na pewne rozwiązanie, które No żadne nie będzie prawdopodobnie idealne. Viperesk zadaje tutaj takie pytanie retoryczne, jak na przykład jak porusza się niedźwiedź w kierunku innym niż do przodu? Czy my w ogóle na to pozwalamy? Jeśli tak, w jaki sposób? Jeśli nie, to jak to będzie działać? Czy ma się nim sterować jak samochodem może? Jest to jedna z możliwych opcji. Generalnie wszystko się toczy wokół animacji, na to wychodzi, że zanimowanie takiego druida, zwłaszcza w niektórych formach, jeszcze w dodatku z chodzeniem sadem, okazuje się po prostu kolosalnym wyzwaniem. Mówią, że jest to coś ogromnego że celują w pokazanie druida na 04, a jakby otwarcie tutaj mówi pracownik GGG. Co jest w ogóle nie dziwne, no bo mówią, że próbowali, chcieli na początku go na 02, a potem że na 03, no to może na 04 się chociaż uda. No widać, że ten druid jest ewidentnie szalenie trudny dla nich w implementacji i tak wychodzi na to, że chodzenie w im to znacznie utrudniło. Kolejna rzecz, o której warto wiedzieć, można już downloadować Pawowe Excel 2. Jest to jakaś opcja dla osób, które na przykład mają wolniejszy internet, żeby mogły zacząć zajmować się tym już teraz, a nie na przykład tuż przed premierą. Tutaj ostrzegają, że ten plik będzie ważył więcej, 117 GB. W każdym razie jest to już jakaś opcja. Zastanawiam się, akurat tutaj nie znam się pod kątem technologicznym, więc może ktoś tutaj się wypowie z widzów. Skoro już niektórzy mogą to pobierać, to może doprowadzić to do tego, że niektórzy już znajdą sposób z z tego jakichś informacji, na przykład, dotyczących, na, na przykład dotyczących drzewka. Zobaczymy. Wspomniałem Wam też, że w tym filmie pokażę Wam dosyć istotną rzecz w ramach przygotowania do nowej ligi dla osób, które są już powiedzmy, no, graczami, graczami którzy już powiedzmy grali. Graczami, którzy mają jakieś stasze, mają jakiś schemat. Jest to taka rzecz, którą ja się lubię zajmować wcześniej, bo potem nie mam głowy do tego w trakcie ligi, jak już jestem taki, że o, o, pchamy do przodu, tutaj lecimy, bomba. Więc wszystkie takie rzeczy organizacyjne wolę dokonać wcześniej. Jedną z takich rzeczy jest staż, i tutaj chciałbym wytłumaczyć, jak to działa. Jak widzicie tę strukturę staszową, na standardzie w moim wypadku. To ta templatka, którą ja sobie założyłem, na przykład, że pierwszy jest karencji staż, że ma włączone Affinity, że jest żółty, że ma nazwę karencji. To wszystko, właśnie ustawienie każdego staża i ich kolejność, będzie wpływać na to, jak wyglądać to będzie w lidze, że tak powiem, będącej potomkiem tej ligi. Czyli to są moje ustawienia na standardzie. Standard jest jakby ligą ojcowską dla. Czy ojcowską, czy też matczyną dla ligi Softcore Trade, więc gdy rozpocznie się liga Rise of the Abyssal 03, czy też moja po prostu liga cmentarzysko na tym, to gra będzie brać moje ustawienia staszy właśnie z tej ligi. Więc alternatywnie, przykładowo, gdybyś chciał zacząć postać na SSF-ie w nowej lidze, to y, jeśli chcesz zaoszczędzić czas, a masz dużo właśnie jakichś staszy do ustawienia, ich mam naprawdę dziesiątki nadbierane przez lata, to polecam właśnie zalogować się na standard SSF w tym wypadku. I tu sobie poustawiać. Jak widzicie, tu mam w ogóle całkowicie inne ustawienia i są dużo bardziej chaotyczne. No, zalogować się na taki SSF standard i tu sobie ustawić. Czyli tak. Standard to będzie Softcore Trade, ale też na przykład ligi bazujące na Softcore Trade, jak cmentarzysko, jak chcesz mieć wszystko ustawione pod Hardcore Trade, to robisz to na Hardcore Standardzie i tak dalej, i tak dalej. Ten film porusza parę mniejszych kwestii, ale to dlatego, że żadna z tych rzeczy nie wydawała mi się wystarczająco znacząca, żeby robić o niej osobny film. Wiecie, nie chcę robić... 10 minutowego filmu z newsa, który jest na 2 minuty, więc powiedzmy, że zamiast tego rzucam w was taką po prostu małą serią informacji czy też rad. Ode mnie to tyle. Zapraszam na Twitch tv/piotr maciejczak, na Discorda, który jest w opisie filmu i jeszcze raz na cmentarzysko. Elo.